Witajcie, jestem Regmunt, a to jest fragment słuchowiska Wojownicy z Zamku Mgieł. Zapraszam do odsłuchania całości.
Cokolwiek robisz, Joachimie, pamiętaj! Nie igraj z mocą demonów! Zapewne już wiesz o braku zgody króla na otwarcie krypty. Owa księga zawiera wskazówki potrzebne do otwarcia jednego z grobowców pradawnych. I chcesz, żebym ci pomógł ją przetłumaczyć, tak? Dobrze wiesz, że nie władam językiem demonów, przyjacielu, a właśnie takim spisana jest ta księga. Proszę, daj Leanderowi tę księgę i pokieruj odpowiednio. Myślę, że wiesz, co trzeba zrobić. Cokolwiek robisz, Joachimie, pamiętaj! Nie igraj z mocą demonów! Póki co, to te siły próbują igrać z nami. Bez penetracji grobowca nie będziemy wiedzieć, jak z nimi walczyć.
Całość posłuchasz na kanale YouTube Wojownicy z Zamku Mgieł lub na Spotify.